Ludwik Jerzy Kern, Niespodzianka. W mieszkaniu pewnej ciotki urodziły się cztery kotki. Śmiesznie mruczały, guzik widziały. Trzy czarne, a jeden był biały, uszka miał białe, białe pazury, a czarny zaznaczam rodziców miał. Cóż robić? Kaprys, wybryk natury. Spojrzeli rodzice i miau. Gazety nawet o tym doniosły, a kotki, kotki rosły. Minęło kilka ładnych tygodni i oto biały kotek raz do reszty rodziny się upodobnił. Po prostu w skrzynkę z węglem wlazł. Będzie heca, pomyślał, jak w kinie. Niespodziankę zrobiłem rodzinie. Będą się cieszyć do szaleństwa. Mama, tata i trójka rodzeństwa. Bo nie jestem już biały, niezdarny, ale czarny, czarny, czarny. W tym czasie czarna część rodziny powzięła plany śmiałe. Biały ma dzisiaj imieniny, więc wszystkie zróbmy się białe. Ubielić się nic prostszego. Ucieszymy naszego białego. Plan kociska przeprowadziły. W worku z mąką się ubieliły. Wyszły białemu na spotkanie i nagle rozczarowanie. Biały odzyskał kolor rodzinny, a jednak znów, jak przedtem, był inny. Na nic się zdały zamysły śmiałe. Biały był czarny, a czarne białe. Z tego wynika zwrotka ostatnia, której nie znało kociaków plemię, że pewne rzeczy jednak uzgadniać trzeba ze sobą wzajemnie.
Agnieszka Frączek, Zielona żaba. Żaba rzekła raz sąsiadom, wszystkim chętnie służę radą, więc pytajcie, bo dla żaby nie ma nazbyt trudnej sprawy. Kumkam wszakże doskonale, sama nie wiem, skąd ten talent. Pływam, skaczę i o tańcach wiedzę mam w koniuszku palca. A w dodatku po mym dziadku otrzymałam właśnie w spadku. Pomyślunku cztery skrzynie, więc zasłynę w całej gminie. Zając wnet do żaby kica. Twoja wiedza mnie zachwyca. Pomóż mi, żabeczko złota, bo po uszy tkwię w kłopotach. Mój ogonek od Wakacji już wymaga renowacji. Chciałbym kupić sobie nowy, lecz do tego nie mam głowy. Ja zakupów wręcz nie znoszę. Droga żabko, bardzo proszę, doradź mi fasonik modny, lekki, zwiewny i wygodny.
Zając skacze.
Zając skacze wkoło żabki i całuje żabie łapki. W oczy patrzy jej błagalnie, ale wszystko to na marne. Bowiem żaba, rzecz wiadoma, na świat przyszła bez ogona, choć obyta i uczona, to w tej kwestii jest zielona.
Agnieszka Frączek, kaloryfer. Wczoraj z rana u sąsiada kaloryfer z kranem gadał. Ból, ból, ból. Kapu, kap. Och, grzejniczku, coś tak zbladł. Kaloryfer jęknął z cicha, kichnął, stęknął, nim wyprychał. Źle się czuję, drogi kranie, srodze mnie w zaworach łamie i w żeberkach wciąż bulgoce, a w dodatku już się pocę, więc gorączkę chyba mam. Na to z troską kapnął kran. Trzeba wezwać pana Henia, on pomoże bez wątpienia. I przybiegł Henio z narzędziami, piłą, młotkiem, obcążkami i francuskim ciężkim kluczem. Łup, łup, łup. W żeberka tłucze. Sprawa wcale nie jest błaha. Mruczy i suwmiarką macha. Potem zawór palcem stryka. Z obserwacji mych wynika, że pogoda panu szkodzi. Kiedy troszkę się ochłodzi, pewnie pan do zdrowia wróci. Henio coś pod nosem nucił, zakręcając wszystkie kurki i na supły wiążąc rurki. Stuknął jeszcze raz w żeberka, usunięta już usterka. Dzięki, zabulgotał kran. Szczerze mówiąc, nie wiem sam, czemu się biedaczek uparł w lecie grzać, gdy taki upał.
Bardzo to, że bardzo ładnie mówicie po I tutaj jest i Paulinka Cichocka. Jest Paulinka? Jest. Jest dyplom. Dziękujemy Ci bardzo. A jeszcze dostaniesz książeczki bardzo ładne, bardzo ładne książeczki. I Kamilka Dietrich. Tak, proszę, bardzo, bardzo ładnie powiedziałeś. I proszę Państwa, no już wiemy o tym, że